Witajcie. Jak już pewnie wiecie, piętnastego maja odbył się Duatlon Tor Poznań. Dzięki pomocy wielu osób mogliśmy wspólnie z Markiem i naszą drużyną wziąć udział w tym sportowym wydarzeniu. Z tego miejsca chciałbym wspólnie z Markiem podziękować wszystkim i nie jestem tutaj w stanie wyliczyć tych osób, które nam pomogły, które brały udział w tym projekcie, które wpłacały pieniążki na jego rehabilitację, które wcześniej już pomagały Markowi. Z tego miejsca chcę przekazać Wam wielkie serce z napisem dziękuję, bo to, co zrobiliście i robicie dla Marka, jest naprawdę bardzo ważne. Jeszcze raz bardzo dziękuję. Pamiętajcie, dobro wraca.